Dzień dobry, dzień dobry. 9 października, pewnie tego nieba nie widać. Tutaj może widać, że tu dzisiaj jakieś zawody będą miały miejsce na Ślęży. A na razie piękne niebo, a my ruszamy w las. Witam zatem wszystkich twardzieli i ludzi z tytanu. Tak, zapomniałem powiedzieć. Jestem tutaj na podbiegu pod Wieżycę. Na razie drogą asfaltową. Ubrałem się dzisiaj tylko w koszulkę, zaciągnąłem aż rękawy na ręce. Bo tak patrzyłem po polach. Szron. A tu faktycznie termometr w samochodzie pokazał 0 stopni. Więc kinol będzie dzisiaj czerwony. Ale ja lubię takie temperatury, więc na pewno opowiem, jak to było. Zaraz będzie las. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to się biega o tej porze, no to jest zastrzyk dodatkowej adrenaliny. Jak widzicie, tyle co czołówka oświetli, chociaż zaczyna się już taki powoli świt robić. 6:09 na zegarku wybiła. Za mną niecałe 3,5 kilometra. Także tak to się biega. Raźniej na pewno w dwójkę co najmniej. No ale przyjaciel, który mnie dzisiaj namówił, za co mu dziękuję, że mnie namówił, bo nie było mnie tu ponad 3 miesiące. Skoro namówił, on odmówił, to ja nie odmawiam. Po godzinie biegu zaraz będzie tam padło 7 km 900 metrów i można już powiedzieć, że latareczkę będzie można wyłączyć. Chociaż jak się wbiega w las, jest jeszcze ciemno. Natomiast już na otwartych przestrzeniach już mamy ładny poranek. I to jest piękne, jak się rozpoczyna tak dzień. Muszę wam powiedzieć, że tego nikt wam nie zabierze, jeżeli chociaż raz spróbujecie, bo Super powietrze, pusto, cisza w lesie. Wiadomo, że czasami jakiś zwierzak może się pojawić, ale to w końcu natura. Natury się nie boimy. Z naturą chcemy żyć w zgodzie i bieganie jest też w zgodzie z naturą, bo jest to jeden z najbardziej naturalnych ruchów człowieka. Tak, moi mili, już jesteśmy na parkingu. Jest i Tąpadło. Także tutaj całkiem przypadkowo tą czarną trasę z Tombo kiedyś przebiegliśmy. Tam widać już ludzie próbują, młoda para, zrobić sobie piękne pewnie zdjęcia. 16 400. Jesteśmy pod Wieżycą, moi mili. Zbiegamy do parkingu przy boisku z ulicy Świętej Anny, więc wyjdzie ponad 17. A więc wbieg od Wieżycy od strony południowej, czarnym szlakiem u podstawy Ślęży do Tąpadła i powrót też czarnym od strony północnej do Wieżycy. Tak to wyszło. Niestety mój przyjaciel rowerowy nie dał rady zdrowotnie dzisiaj, ale mam nadzieję, że kiedyś dołączy, że synka też namówię na to, żeby rowerem z tatusiem z rańca wstał i przyjechał. Chłodno, chłodno. No jak 0 stopni było, to chłodno, chociaż wiadomo, że biegacz rozgrzewa się podczas biegu. Słoneczko teraz po oczach ładnie daje. W ogóle ma być słoneczny dzień, chociaż już z tych jesiennych około 8 stopni, 10 maksymalnie w ciągu dnia. Ale ja taką pogodę lubię. Polecam. Ślęża, come back, come back in Ślęża. Wróciliśmy po ponad 3 miesiącach spróbować rozbiegać nóżki. Jest dobrze, jest ok. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pamiętajcie, jesteście w końcu ludźmi z tytanu.